Kliknąłeś przed chwilą w link i otworzyła się przed Tobą niecodzienna szansa dołączenia do zespołu S7. Witam Cię serdecznie, z tej strony Krzysztof Lesnau. Pozwól, że zanim dowiesz się o możliwościach współpracy z firmą S7 i o możliwościach zarabiania pieniędzy, powiem Ci dwa zdania o samej firmie, a także o branży i o produkcie. S7 Medical Company to firma, która ma swoją misję, ma swoją wizję, a także ma swoje cele. Celem firmy jest upowszechniać prywatną, nowoczesną służbę zdrowia, aby była ona dostępna dla wszystkich, tak jak dostępna dla wszystkich jest telefonia komórkowa. Produktem naszym jest opieka medyczna signum, która istnieje już od 6 lat i produkt ten ciągle jest udoskonalany. Bardzo istotne jest to, że Business Center Club w tym roku przyznał medal europejski za produkt opieki medycznej signum. Firma S7 posiada także rekomendacje BCC. S7 to formuła, która wzięła się od 7 angielskich słów na literę S, a więc 7 razy S. Jesteśmy nastawieni na sukces, działamy mądrze, działamy szybko i skutecznie, zaskakujemy naszych współpracowników oraz klientów, mamy system zarządzania siecią sprzedaży, mamy strategię działania i zarabiania pieniędzy, a nasz produkt jest atrakcyjny. A teraz zapraszam Cię do tego, abyś przekonał się, czy może z nami współpracować i czy mamy miejsce dla Ciebie. Największą grupę współpracowników naszych stanowią sprzedawcy. Dlatego zależy nam na dobrych sprzedawcach, którzy rekrutują się spośród agentów ubezpieczeniowych, agentów firm odszkodowawczych, sprzedawców kredytów, pożyczek, a także innych produktów finansowych, sprzedawców produktów zdrowotnych. Drugą grupę naszych współpracowników stanowią menadżerowie. Rekrutujemy spośród menadżerów firm MLM, a także menadżerów firm sprzedaży bezpośredniej. No i oczywiście dużą grupę też stanowią ludzie sukcesu, a więc ludzie, którzy lubią zarabiać pieniądze. Miejsce w naszej firmie mamy także dla osób, które chcą dorobić, a więc emeryci dorabiający do swojej emerytury, studenci, którzy zawsze potrzebują grosza, pracownicy, którzy po etacie w pracy przychodzą do domu i chcieliby zająć się jakąś dodatkową pracą, która przyniesie im właściwe pieniądze. No i oczywiście tutaj mamy specjalne miejsce dla kobiet, kobiet z dziećmi, a więc dla mam wychowujących dzieci.
Zależy nam także na sprzedawcach obsługujących firmy, a więc brokerzy, agenci ubezpieczeniowi obsługujący duże firmy, ludzie od HR-u, czyli zasobów ludzkich, no i oczywiście właściciele firm. Zależy nam na przedstawicielach handlowych, a także osobach otwierających firmy za granicą w celu płacenia niższego ZUS-u. Jak więc widzisz, z pewnością, jeżeli znalazłeś się w którejkolwiek z tych grup, mamy ofertę dla Ciebie, mamy pracę dla Ciebie i to pracę na najbliższe kilka lat. Nie pytamy Cię o wykształcenie, ani także o to, co robiłeś do tej pory, ale najważniejsze, żebyś miał te cechy kluczowe, które będą pozwalały Ci współpracować z naszą firmą. Te cechy to przede wszystkim samodzielność w działaniu, także samodyscyplina, zorientowanie na wynik i osiąganie wyznaczonych sobie celów, silna wola, no i oczywiście najważniejsza cecha to chęć działania. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Podam Ci swojego maila: Krzysztof Lesnau, mail k.lesnau@omsignum.pl. Najprościej jest napisać do mnie. Zawsze staram się raz dziennie odpisać na pocztę. Druga możliwość to pozostawienie kontaktu na stronie www.s7medical.com. Wpisz swoje imię, nazwisko, numer telefonu oraz maila, aby mógł z Tobą się skontaktować. A jeżeli już teraz chciałbyś mieć pełną prezentację naszego prezesa Daniela Kubacha, to możesz, wpisując maila pod spodem tutaj w tym formularzu, wpisz maila i za chwilę otrzymasz prezentację. Będzie to jeden z webinarów, gdzie prezes opowie Ci o firmie, o branży, a także o możliwościach współpracy i o zarobkach. Zapraszam Cię, skorzystaj z tej szansy, aby poznać możliwość współpracy z firmą S7 Medical Company i zarabiania właściwych pieniędzy. Do zobaczenia po drugiej stronie. Pozdrawiam, Krzysztof Lesnau.